W tej grupie ryzyka pacjentów, którzy są narażeni, dotknięci procesem powstawania rany, to przede wszystkim seniorzy. Tak na, naprawdę, ale nie można zapominać o tym, że to również dotyczy osób młodszych. To między innymi ma też związek ze stanem klinicznym pacjenta, z chorobami współistniejącymi. Pojawiają nam się rany u pacjentów, którzy właśnie są z niewydolnością krążenia, pacjenci z niewydolnością nerek, pacjenci, którzy właśnie z różnych przyczyn, między innymi z problemami mięśniowo-stawowymi, mają problem z chodzeniem. To, to chodzenie jest, no brzydko to tak się nazywa, ale upośledzone to chodzenie, więc pacjent zaczyna się wycofywać z tego aktywnego życia. I najczęściej właśnie to ma wpływ na to, że on zaczyna przebywać w swoim ulubionym fotelu, w swoim łóżku, minimalizuje tą aktywność, a jeszcze do tego wszystkiego musimy dołożyć czynnik wiekowy, czynnik kliniczny. Tych chorób współistniejących są pacjenci, którzy mają ich bardzo dużo, tak? Czyli każdy czynnik dokłada jak gdyby tą nieszczęsną kropelkę, gdzie przyczynia się do tego, że pojawi nam się ta rana, w zależności od tego, jak jest jak gdyby mocno narażone to miejsce. Bo oprócz tego, że tu mamy stan kliniczny pacjenta, to jeszcze ten ucisk, który jest spowodowany z siedzeniem, z leżeniem, przyczynia się do zaburzeń mikrokrążenia, do zamknięcia światła naczynia, czyli już mamy ten czynnik sprawczy, który powoduje najczęściej powstanie u takich pacjentów, najczęściej powstanie odleżyn, gdzie trochę jest też tam zaburzona profilaktyka, ten proces pielęgnacji nad pacjentem.